Spory w Polsce, w jaki sposób je rozwiązywać, wiadomo, przed sądem. Ale wszyscy wiemy, jaki to mozolny proces, jak długotrwały i kosztowny. Czy mamy jakąś alternatywę? Oczywiście. Arbitraż. Słowo budzące cały czas kontrowersje, cały czas temat niezgłębiony, a tak naprawdę niepotrzebnie. Arbitraż stanowi doskonałą alternatywę do sądowego dochodzenia roszczeń, do tych długotrwałych procesów, stanowi remedium na te wszystkie bolączki, które nasz polski system sądowy nam, przedsiębiorcom, gwarantuje. Czym jest arbitraż? To nic innego jak sądownictwo polubowne. To sposób rozwiązywania sporów w sposób korzystniejszy, szybszy, bardziej przyjemny dla stron postępowania. Pytanie, czy możemy z niego skorzystać? Oczywiście. Wystarczy umówić się między stronami, jeszcze zanim spór powstanie. W umowach zawrzyjmy klauzulę arbitrażową, bądź też gdy powstanie spór, a umówimy się z naszym przeciwnikiem, naszym kontrahentem na to, by spór rozwiązał profesjonalny skład arbitrażowy, nie ma żadnego problemu. Sprawę również możemy wtedy skierować do arbitrażu. I z czym się wiąże arbitraż? Ma kilka podstawowych korzyści w stosunku do postępowania sądowego. Przede wszystkim szybkość. Postępowania zamykane są co do zasady w pół do roku po wszczęciu postępowania. Wiadomo, przed sądem powszechnym sprawy toczą się bardzo, bardzo długo. Pięcioletnie postępowanie przed sądem pierwszej instancji, nic nadzwyczajnego. W arbitrażu rok i mamy wyrok. Sprawność tego postępowania. Ten wyrok jest zazwyczaj ostateczny. Postępowanie arbitrażowe co do zasady jest jednoinstancyjne. Nie musimy martwić się o to, że czeka nas jeszcze mozolne postępowanie odwoławcze. Kolejną rzeczą jest to, że arbitraż powierzamy, rozstrzyganie sprawy w arbitrażu powierzamy profesjonalistom wyspecjalizowanym w danej dziedzinie, na której nam zależy. Przed sądem powszechnym sprawa podlega losowaniu, sędzia jest wylosowywany przez system. Niekoniecznie ten sędzia musi znać się konkretnie na tym przedmiocie sporu, który prowadzimy. W arbitrażu my wybieramy arbitrów. To strony wybierają po jednym z arbitrów, którzy później następczo wybierają superarbitra, a więc mamy wpływ na skład orzekający, mamy wpływ, jakich arbitrów wybierzemy, z jakich specjalizacji. Co więcej, arbitraż jest bardzo sprawnym postępowaniem. Na samym początku tworzy się plan, harmonogram postępowania, na który strony mają wpływ. Nie ma tutaj potrzeby martwienia się o to, kiedy będzie następna rozprawa. Nie ma ryzyka tego, że rozprawy będą planowane bez naszego udziału. Tu wszystko zatwierdzamy. To my mamy wpływ, w jaki sposób i kiedy to postępowanie będzie miało miejsce, jak będzie się toczyło. Orzekanie? Jak najbardziej. Wyrok sądu arbitrażowego jest w pełni akceptowalny w polskim porządku prawnym i po oczywiście stwierdzeniu jego wykonalności stanowi podstawę do wszczęcia egzekucji. W takim wypadku strony umawiają się. Jedna instancja, wyrok wydany przez profesjonalistów i akceptujemy go. Pytanie brzmi, Czy arbitraż jest droższy? Otóż co do zasady jedynie odrobinę. Wiemy, że w polskich sądach również musimy wnosić opłatę od pozwu, w arbitrażu jak najbardziej też. Co do zasady arbitraż jest odrobinę droższy, jeżeli chodzi o opłaty, natomiast pamiętajmy, skoro toczy się pół roku do roku, nie mamy potrzeby ponoszenia dodatkowych kosztów związanych z tym, że sprawa toczy się 5 lat w pierwszej instancji. Pamiętajmy o tym. To może spowodować, że twój biznes będzie sprawniejszy, a spory rozstrzygane bardziej prawidłowo, sprawniej, szybciej i tak naprawdę z korzyścią dla obu stron, o ile można tak oczywiście powiedzieć. Przedsiębiorco, pomyśl nad arbitrażem, pomyśl nad klauzulą arbitrażową. To może stanowić remedium na twoje problemy.